Jak zakładałem klasztor Bodhinyana w Serpentine. Musiałem się wtedy, chcąc nie chcąc, wcielić w rolę budowniczego. Nie było to łatwe. I pierwszą rzeczą, jaką zbudowaliśmy, bardzo zresztą praktyczną, były toalety. Żadne sale medytacyjne czy chatki. Pierwszą rzeczą, o której człowiek myśli każdego ranka, jest toaleta. I dlatego spadł na mnie ciężar prac hydraulicznych, o których nie miałem zielonego pojęcia. Nie wiedziałem, co różni jeden system kanalizacyjny od drugiego, ale musiałem się tego nauczyć. Ktoś nakreślił kilka planów, a ja pospieszyłem do sklepu hydraulicznego w Perth. To było prawie trzydzieści lat temu. Położyłem te plany na ladę i rzuciłem w stronę sprzedawcy tylko jedno słowo. Pomocy. Wyjaśniłem, że chcemy to zbudować, ale nie wiemy jak. Ludzie bywają naprawdę mili. Jeśli i ty taki jesteś, to chętnie poświęcą trochę czasu, żeby ci pomóc. To przecież bardzo logiczne. Węższa końcówka, szersza końcówka. Wystarczy połączyć węższą końcówkę z szerszą, nałożyć trochę kleju, zatkać, przycisnąć, zostawić, żeby wyschło, nadać odpowiedni kształt i gotowe. Rura nie może przecież iść w górę. Gówno do góry nie pójdzie. Musi iść w dół. Pamiętam też moje przygody z poziomicą. Ale kiedy już zrozumiałem, jak to działa, wszystko okazało się logiczne i proste. I zrobiłem to. Od tamtego czasu minęło już dwadzieścia osiem lat, a toalety cały czas stoją. Zatkały się tylko raz. Niesamowite. I to jest właśnie siła buddyzmu. Wszystko płynie. Nic się nigdzie nie zatyka. Może poza rurami. Wykonanie musiał sprawdzić jeszcze inspektor sanitarny. A taki inspektor to człowiek, który nie jest buddystą. Nie jest miły. Ma robotę do wykonania i bardzo dokładnie ją wykonuje. System przeszedł. Dobra robota, powiedział. Taka pochwała. Dobra robota. Naprawdę potrafi poprawić humor. Do tego stopnia, że aż postanowiłem podzielić się swoją radością. Czym prędzej wziąłem czek od skarbnika, który miał uregulować rachunek i odesłałem go do... No dobra, w towarzystwie buddyjskim nie powinno się uprawiać kryptoreklamy. Ale powiem, Galvin's Plumbing. Może ktoś z tutaj obecnych tam pracuje. W każdym razie wysłałem tam czek i dołączyłem do niego list z dopiskiem. Dla pana z zalady. Pan miał na imię Fred. Napisałem: dzięki Fred za pomoc, za to, że powiedziałeś, jak połączyć ze sobą te rury. Wszystko działa, a dziś przyszedł inspektor sanitarny i dopuścił ten system do użytku. Bardzo, bardzo dziękuję. Jednak kiedy już nadałem list na adres ich siedziby, zorientowałem się, że Galvin's Plumbing to przecież sieciówka, a jej filie są rozsiane po całym regionie. Że to nie tylko ten jeden sklep w Osborne Park. To duża firma.
A ponieważ wysłałem czek, to trafił on do działu księgowości.
And I found out later, the accounts department opened up the letter with a check and also a letter.
Później się dowiedziałem, że kiedy pracownicy otworzyli kopertę z czekiem, to pomyśleli, o nie, następna reklamacja.
Oh God, not another complaint.
Dopiero gdy przeczytali mój list, zorientowali się, że tak naprawdę była to pochwała.
When they read it, it was actually a praise. Because usually the only time customers send a letter you know, to a company is to complain about something.
Zwykle jest tak, że kiedy klienci piszą do firm, to robią to po to, żeby się na coś poskarżyć.
And this was actually praise.
A tym razem na adres firmy przyszła pochwała.
So apparently they took it to the head of the accounts department, who looked at it and sent it to the C E O, the manager.
Pracownicy więc przekazali od razu list kierownikowi działu. Ten go zobaczył i przekazał go dalej dyrektorowi generalnemu.
And he took a look at that letter with a praise and just straight on the phone to the branch in Osborne Park, can I speak to Fred?
A dyrektor, gdy tylko przeczytał podziękowania, od razu chwycił za słuchawkę, wykręcił numer do filii w Osborne Park i poprosił do telefonu Freda.
And it's the big boss who never even saw Fred before.
I tak oto podrzędny pracownik miał szansę porozmawiać z grubą rybą.
So Fred gets the, the, the message from the big boss. You know, Fred, I just got this letter from one of your customers.
Trochę zakłopotany zaczął się tłumaczyć, nie zrobiłem nic złego.
I didn't do anything, sir. <laughs> Nice praise, you did a good job.
Przyszła pochwała, dobra robota, powiedział dyrektor.
Oh, thank you.
O, dziękuję.
You know, one of your customers has sent this letter saying, thank you.
Jeden z klientów przysłał list z podziękowaniami.
This is what we want in our company.
O to chodzi w tej firmie, trzymaj tak dalej.
Oh, yeah, you know, we always do that, sir.
Fred odpowiedział, że przecież nie zrobił nic nadzwyczajnego.
You're the sort of employee we want. Yeah, oh, yes, sir. How much salary are you being paid?
Potem szef zapytał go, ile zarabia i obiecał, że zastanowi się nad ewentualną podwyżką.
Oh, I can always do a bit more. Okay, we'll see about that. He got a raise.
I umowy dotrzymał.
And it just happened a few hours later that afternoon, I happened to go in the shop to get another piece of plumbing.
Tak się składa, że kilka godzin później, po południu, poszedłem do tego sklepu po następne części.
I got one which was too small, twice the size and about four times the price.
Wcześniej kupiłem rurę, która była o wiele za mała, a ja potrzebowałem czegoś dwa razy większego i cztery razy droższego.
And these, you know, not plumbers are like in Australia, these really big guys, you know, really wide shoulders, really tough, because they're always digging in the, in the mud and the grub.
Nie wiem, czy wiecie, jak wyglądają hydraulicy w Australii. Są dobrze zbudowani, silni, mają szerokie ramiona. Zresztą nie bez powodu, muszą przecież ciągle kopać w błocie.
So this couple of plumbers were ahead of me in the line, okay?
W kolejce stało przede mną dwóch takich panów.
And as soon as Fred saw me, Brahm, come over here.
Ale kiedy tylko Fred mnie zobaczył, od razu zawołał: Brahm, chodź tutaj.
And these two other plumbers had to wait.
A tamci dwaj musieli poczekać.
You know, as I jumped the queue, they were really upset, but you know, Fred was not taking any anything from those guys.
Wcisnąłem się do kolejki. Trochę się tym przejąłem, ale Fred nic sobie z tego nie robił.
I said, what do you want? And that's when his mate told me.
Wtedy jego kolega rzucił:
You know, his mate actually said, oh, Fred's wife is coming, you know, pointing to me.
O, przyszła żona Freda, wskazując na mnie, co miało oznaczać, że to ktoś miły dla niego.
You know, basically someone who was kind to him. And then they told me what had happened that morning.
No i dowiedziałem się, że rano zadzwonił do Freda szef.
You know, he got a personal call from the C E O and a rise. And of course he was so happy with me.
Potem cały czas podekscytowany zapytał, w czym może mi pomóc.
And so I said, what do you want, Brahm? I said, no, I got this part, it's too small.
Pokazałem mu rurę, powiedziałem, że kupiłem za małą.
He said, oh, come round the back. I said, look, there's a big sign there.
Zaprosił mnie na zaplecze.
No customers allowed behind the back.
Nad wejściem wisiała duża tablica z napisem „Tylko dla pracowników”.
That doesn't apply to you. Come behind the back. He took me round the back, and he got the, you know, the part I needed, you know, helped me out.
Wskazałem na nią, ale on na to: ciebie to nie dotyczy, chodź na zaplecze. I dał mi rurę.
And, you know, it was, again, twice the size, four times the price.
Dwa razy większą, cztery razy droższą.
I said, what's the difference? I also met with slightly.
Zapytałem, ile mam dopłacić za różnicę w cenie.
The difference for you, Brahm, is take it away.
Różnica dla ciebie, Brahm, wynosi nic.
<laughs> And so he gave me this part really cheaply, you know, you know, just exchange it. Just that little letter, that little act of praise and kindness made so much difference.
I widzicie, zwykły list, niewielka pochwała i uprzejmość tak dużo zmieniły.